Witam wszystkich. Przyszły do mnie dzisiaj dwie duże przesyłki. No niestety nie z Chin, ale z programu partnerskiego typu Shell. Zobaczmy, co jest w środku, bo tak naprawdę sam nie pamiętam, co zamawiałem i co w tym jest. Czas oczekiwania około 2 tygodni. Zaczynamy od mniejszej paczki. Na pierwszy rzut oka już widzimy, jest to radiobudzik z funkcją ładowania MP3, telefonu komórkowego, a zarazem słuchania muzyki z gniazda. Zobaczymy w środku później, co jest w nim. Jedziemy dalej. Przyszły do nas słuchawki Philipsa. Akurat to dla mojej dziewczyny, bo bardzo chciała, więc jej się na pewno spodobają. Oraz największe pudło z Elmera, tu już widzę, wychodzi blender, a to jest akurat dla mojej mamy. Przystosowany na rynek polski, jak i rosyjski, widzę po oznaczeniach. A to też się go później otworzę. Zobaczę, jak wyglądamy. No i zostało przed nami najgorsza rzecz, najcięższa i największa. Oni to pakują. Worek niestety jest bardzo, ale to bardzo ciasny. Prawdopodobnie pakowany termicznie był. Otwarcie tego zajmuje trochę czasu, ale miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok. W środku znajdują się 3 pokrowce. W każdym z tych pokrowców, jak dobrze pamiętam, Powinno być krzesełko. Tak, w każdym z pokrowców znajduje się krzesełko. Krzesełek nie będę pokazywać, bo by to trochę zajęło. Są ich 3 sztuki. Lecimy do opakowań. Opakowanie ze słuchawkami nie będę otwierać. O, zostawię mojej lubej, żeby sobie sama otworzyła. I będzie się nim bawiła. Zobaczmy, jak radiobudzik wygląda. No, otwórz się. Otwórz się, cholero. No, jak zwykle. Ja coś otworzę, to zawsze coś popsuję. Zamknięte, zamknięte. O pana. W środku mamy instrukcję obsługi, jakieś informacje, tekturka i nasz sprzęcik, który moim zdaniem będzie ładnie wyglądał w kuchni. Tak zostało to zamówione specjalnie do kuchni, żeby moja mamusia mogła słuchać sobie muzyki, bo już niestety nie ma na czym. O, tak wygląda ustrojstwo. Tu mamy dwa złącza USB do ładowania baterii. Tu mamy złącze audio in, czyli do wejścia, do włączenia. Tu jest do włączenia, wyłączenia, głośności, do położenia komórki, głośnik, timer, wszystko. Oraz możliwość podłączenia dwóch baterii typu AA, zwykłych paluszków, czyli będzie przenośna. Będzie działał przenośnie. Uważam, że będzie super zabawką. W komplekcie idzie ładowarka na 2500 mAh. Czyli akurat nieźle. Będzie działało, jak to Philips. Mam nadzieję, że podziała chociaż ze 2 lata. No to by było tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć.